Cześć, siemano ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku z gry LEGO Piraci z Karaibów. Rozpoczynamy rozdział trzeci, tak? Tak, rozdział trzeci. Czarna Perła atakuje. Kapitan Jack Sparrow już, już na nas czeka. W ciemno wiem, że taka scenka mnie czymś rozbawi, bo to jest tak... Co oni wykombinują tutaj? Oj, kurczaki, świniak, świniak od tyłu, jakiś ziomek. Księżniczka została uratowana. Uciekł. Jack! What are you doing? Nie zdążyłeś? Zostałeś wtrącony do lochu? Oj, uratujemy cię, nie bój się. A to ten zły. O, konwersacja kwitnie, ja widzę. Nie mówcie, że to kolej z tą lunetą. Jak wszechwidzące oko. Dawaj to i spadaj ode mnie. <laughs> I faktycznie serio. A, psz, jest. 50-metrowy zwój. W 15 centymetrach. Wow. Do abordażu, tak, o, dokładnie. Myszy już spierdolił. Gdzie to wieszasz, koleś? Zabierz to ze sobą. Pilnuj tego. Tak, co ty wykminisz? Chcesz wyrzucić balast, łóżko, harfa. Kurwa, słoń, skąd słonia wzięliście? Słoń za burtą! Tak jest, aye, aye, captain. Co wymyślisz? Na guzak. <laughs> Wesołe miasteczko. Uratujemy cię, Jack. Uratujemy cię. Dobra, co my tu mamy działać? Ogień nam jest potrzebny, ale najpierw oni. Ej, zabiłem go! Hehe. Daj ten ogień. Ogień. Super. Zaaplikujmy go tutaj do armaty. Co mam robić? Tutaj? Ej, no, niszcz się. Ej, faktycznie, bo już myślałem, że nie, że muszę ich atakować. W ogóle ta armata jest szybko ładowalna. <laughs> Bang. Ej, małpę zabiłem, nie, serio. Dobra. Ej, pan Gibbs, ty ziomek, który się znasz na wszystkim. Napraw to. Napraw to, mówię. Bang, bang. <laughs> Dobra, wszystko działa. Teraz załatwimy sobie źródło ognia. Daj to. Ognia! Ładuj działo. 2 na 6 zrobione. Okej, Jack za chwilę będzie wolny. Przedostaliśmy się na niższy pokład. A ja w sumie nie chciałem, ja chciałem pozbierać tamte, wiecie, klocki z górnego pokładu. Ale dobra, w sumie darujmy sobie to już. Pozbieramy tutaj. Bang, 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 bang. I co? Nie masz ognia. To przykre. To ci zaraz znajdziemy ogień. No trudna sprawa ci powiem. Ty też możesz się tak spinać, jak fajnie. Klocki skaczą, widzicie? Trzeba coś z nich ułożyć. Lecz najpierw ja chcę odpalić armatę. Dawaj armaty. Ogień. No podpal to. Dobrze. Bęk! Udało się za pierwszym. To jest... Kurczę, tak się to robi, ziomeczki, widzicie? Dawaj w lewo. W lewo dawaj. Oj, coś znalazłem fajnego. Gdzie to podłączyć? Dobra, uruchomiłem. Patrzcie, możemy zaatakować. Jak super. Gdzie jest? Nie, nie ten przycisk, nie, dziadek. Nie ten przycisk. Bęk za pierwsze. O, klocuszki skaczą. Ułożymy coś z nich. Co to jest? Dobra, mam to zabrać. To biorę. I gdzie mam iść? W prawo. Aha, ułożymy sobie taką płaską powierzchnię, żeby po niej mogliśmy ślizgać tym. Tylko tutaj była też druga. O właśnie, druga strona klocku. Takie buty. Dawaj. Dźwigaj to, idziemy. Dziadek odwala większość pracy za was, ja widzę. No, też to chcę przesunąć. Bo to wiadro mi tu blokowało wszystko. Co ty chcesz zrobić z tą armatą? No dobrze. I co teraz?
Przeniesiona na górny pokład. Czyli jednak mogę tam wrócić. Fajnie. Ale chyba jeszcze tu muszę odpalić jedną, tam po prawej stronie jest. Jeśli się nie mylę. Tak, dokładnie. Ognia, bęk. A Jack jak zwykle w tej ostatniej jest drabina. Czyli możemy wyjść na górę i pozbierać klocki, których wcześniej nie pozbieraliśmy. Fajnie. Cieszę się. A Z, co ty ode mnie chcesz? Nie, ten koleś. Nie, no kurczę, to nie od kolesia, to do beczki było. Anna Maria. Tu, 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 tu. Dobra, ziomeczki, idziemy na górę. Załatwić sprawunki. Gdzie jest ta drabina? Właśnie, już się doczekać nie mogę. Wyskakuj. Super, udało się. Tak, widzę, mamy kolejną armatę już. To jest ostatnia armata, która jest dostępna. Najpierw chcę klocki. Czekajcie, swojego zajebałem? Nie, no serio? Serio, serio? A dziadek z papugą nic tu nie robi. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć, ja się pytam. Czyń sprawunki z tymi szufladami. Butelkę znalazłem, 1 na 10. Posuń się. Bang, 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 bang. Dobra, idziemy do tej armaty. Armata, ważna sprawa. <laughs> Ja, ale to ma siły. Dobra, ogień. Ostatni ogień. Tutaj jest. Jack Sparrow na wolności już wkrótce. No, nie trafiłam. Ale już tak. Okej, cutscenka. <laughs> Jasne, już na pewno. Ups. Ej, podtonęliśmy. Musimy przejąć ich statek. Szukamy tego. Gdzie to spadło? Gdzie to jest, moi drodzy? Pewnie się jeszcze sturlało na niższe poziomy. Jak przypuszczam.
A jak się podtopimy, to te beczki nam są potrzebne. No właśnie. Bang, bang, przesuwaj to. No, nie w tą stronę. Tutaj. Z całych sił. No i spadłem. I nabieramy wody. Tonę, tonę, tonę. To stań na nogi. Co z tą armatą? Nie, skąd ja ci tu wezmę ogień? To wszystko jest podtopione. Ej, patrzcie, chyba będziemy mieli wszystkie klocki. Wystarczającą ilość przynajmniej. Gdzie jest ten niebieski? Nie chcę! Chcę niebieski klocek. I być prawdziwym piratem, o właśnie. Siup. Otwórz to. <laughs> Jak kaczucha, człeb, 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 człeb. Cyk. Dobra, przełącz. Nie, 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 nie. Ratuj się, kto może. Czekaj, bo aha, na tym przycisku się odtapia. No, ojej. Już po nim. Jak się wynurzyć? Właśnie. Jest, zahaczyło. I co teraz? Ha, dźwignęliśmy tamto, wiecie, patrzcie, ziomeczki. Wskakuj do tej beczki. Dźwignęliśmy to, lecz jak to tamto drugie opuścić? Zapytam grzecznie. Jak tamto drugie opuścić? Nie mam ognia.
Myślimy. Nie no, przecież to wystarczy chyba popływać. Właśnie. Jeju. Mamy, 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 jest, jest. Łap to mamy. Ojej, prąd nas wciągnął. Szplas. Łap to, łap to, łap to, łap to. I dlaczego nam ta małpa skroiła? No sorry. Medalion czy kochanek? Medalion czy kochanek? Wybierz kochanka. Jestem na pokładzie wroga. I złapiemy małpkę. Za nią, dawaj. Co ja tu mam zrobić? Nie. Spadłem. Czy mi Jacka zaatakował? Masz giń, frajerze. Ty też. Super. Idziemy po małpę. Spierdzieliła. O, tu się wykonuje egzekucja, oni muszą skoczyć. Znowu spadłem. Kminie, kminie, nie wiem co wykminić. Ha, okej, dobra. Co to się stało? Dawaj, niesiemy. Tylko gdzie? Masz, frajerze. Bananem cię załatwię. Ty też. What? Ja nic nie naciskam. Ja chcę, żeby on tylko budował. A on chyba nie może. Nie ty. Gdzie jest pan Gibbs? Naprawiamy. Reperujemy. Reperujemy pokład. Tak. Włóż w to całą swą pasję. To jest taki przełącznik, do którego jest potrzebna beczka. Najbliższa beczka jest tutaj. Jedziemy. Cyk, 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 cyk.
Podnoś to. Musimy załatwić małpę. Bo mnie denerwuje. Albo będzie trzeba jeszcze osła, żeby nam to... Aha. What now? Tam się zabarykadowali. Coś tutaj zrobić? Nie wiem w sumie. Jazda do góry. Jack nam jest potrzebny. Lub też... Jak ja mam na to wskoczyć? Kobieta. Chodź. No przecież. Właśnie. I tak ona nam jest potrzebna, więc fajnie. I do góry. Za tą małpą wredną, która nam to ukradła. Gdzie jesteś? Chodź. Mam cię. Dawaj to. I co teraz? I co teraz? Jak ja mam ją załatwić? No do góry Jeju. Serio? Jak ją tam dopaść? Aha. Miałem tylko się zbliżyć. Nie wiedziałem. Jak nas złapali? Przecież ja walczę. O cholera. Po zawodach. Jeb go rondlem. Co zrobisz? Tak się uwolnimy. Bye bye. Właśnie tak myślałem.
Dobra, ziomeczki, poziom Czarna Perła atakuje ukończony. Ja przypuszczam, że teraz dopłyniemy do tego wraku naszego statku, coś tam Jack Sparrow zmontuje i popłyniemy na... Nie wiem w sumie gdzie. Prawdziwy pirat tym razem zaliczony. Tak, mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie oczywiście zostawić ocenki. Zapraszam Was na kolejną dawkę przygód, która już jutro. Co tu jeszcze dostaliśmy ciekawego? Mini zestaw, jakieś klocki. I to tyle, ziomeczki. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa.